Zaprojektowałem i wydrukowałem parę wyrzutni na gumki recepturki i do tego jeszcze działko, które strzela szybciej niż prawdziwy karabinek automatyczny. A na cieplejsze dni wydrukowałem własny pistolet na wodę. Zaczniemy od wyrzutni na gumki. Przeprowadzę pewien test. Przygotowałem trzy prototypy do strzelania, każdy innej długości. Zobaczmy, z jaką prędkością będą leciały recepturki. Pierwszy, najkrótszy prototyp. Cel i pal. Tak naprawdę nigdzie nie celowałem, ale zobaczcie, jak udało mi się trafić. W zwolnionym tempie łatwo mogę policzyć klatki. I z pomocą matematyki wyszła mi prędkość sześćdziesiąt dziewięć kilometrów na godzinę. Całkiem nieźle jak na taki mały kawałek gumy. Teraz drugi, nieco dłuższy prototyp. W zwolnionym tempie doliczyłem się niecałych trzech klatek, gdzie recepturka jest w kadrze, co oznacza około sto piętnaście kilometrów na godzinę. Chyba zaraz przebijemy barierę dźwięku. Ciekawe, jak poradzi sobie najdłuższy prototyp numer trzy. Po zliczeniu klatek wyszło sto trzydzieści pięć kilometrów na godzinę. I zanim zaczniecie pisać komentarz, przecież to nie jest możliwe, na pewno źle to liczysz. Pamiętajcie, to jest tylko prędkość natychmiast po wystrzale. Recepturka bardzo szybko traci moment i nie leci nawet pięciu metrów. Ale nadal uderzenie jest mocne. Pewnie powiecie, że wybór jest prosty i powinienem użyć trzeciego prototypu, bo ma największą moc. Problem jest taki, że wykorzystuję granicę wytrzymałości recepturek i już jedna przez to poległa. Więc zamiast tego wykorzystam coś pomiędzy drugim a trzecim prototypem. W taki sposób zaprojektowałem pierwszy model wyrzutni. Ma oczywiście ruchomy spust do zwalniania recepturek. Dużym plusem tego modelu jest to, że działa od razu po wydrukowaniu i nie ma dodatkowych części. Ale chciałem mieć kilka recepturek w magazynku, więc tak powstał drugi model z kołem zębatym i sprężynką. Po naciśnięciu spustu koło zębate odblokowuje się i wypuszcza jedną recepturkę. Przynajmniej powinno jedną, ale czasem idzie seria. Oba te pistolety są w całości moim pomysłem, dlatego są takie słabe. Ale teraz chciałem zrobić coś naprawdę dobrego, więc zaczerpnąłem inspiracji z internetu. Bronią ostateczną będzie automatyczne działko na recepturki. Zaczynam od zaprojektowania uchwytu na gumki recepturki. Wydrukowałem ich osiem. Przykleję je teraz do tych kółek i powstanie mi z tego cylinder. Tak się on prezentuje. Będzie się swobodnie obracał na osi. Zaprojektowałem ją tak, żeby cylinder nie spadał, ale żeby miał dużo luzu. Działko ma być automatyczne, więc będzie napędzane silnikiem. Tym razem ten nieduży silnik szczotkowy powinien wystarczyć. Wydrukowałem też miejsce na ogniwo i będzie to jednocześnie uchwyt. Tu wystąpił mały problem. Przygotowałem sobie zatrzask, żeby połączyć dwa elementy. Jak sami widzicie, coś nie wyszło i zatrzask wydrukował się na odwrót. Nie mam pojęcia, jak do tego doszło. Nie chce mi się drukować drugi raz, więc przykleję to na hama. Jak odpadnie, to wtedy będę się martwić. Ogniwo ląduje na swoje miejsce. Tak samo czujnik krańcowy, który będzie spustem. Połączyłem wszystko kablami, a na oś silnika założyłem szpulę z nitką. To teraz pokrótce omówię działanie. Żeby załadować działko, nawijam nić na cylinder, a potem zakładam recepturki.
Kiedy nacisnę spust, silnik zacznie zwijać nić. Jeśli nad nicią jest gumka, to zostanie uwolniona. W teorii wszystko proste. Zobaczymy, jak zadziała w praktyce. I jest lepiej, niż się spodziewałem. Zaskoczyła mnie szybkość wystrzeliwanych gumek, aż musiałem to sobie policzyć. Wyszło mi szesnaście strzałów na sekundę, albo też dziewięćset sześćdziesiąt na minutę. To szybciej niż akacz, co szczerze było niezamierzone, ale jest całkiem imponujące. Działko ma też swoje problemy, bo za pierwszym razem nigdy nie może się udać idealnie. Przede wszystkim często się zacina. Szpula z nicią odpada, a sama nić czasem się zrywa. W przyszłości na pewno zrobię kolejną wersję działka, bo ma duży potencjał. Niestety te małe recepturki mają to do siebie, że po wystrzeleniu gdzieś znikają. Potem przez kilka dni znajduję je w losowych miejscach. Pod tym względem zdecydowanie lepszy będzie pistolet na wodę. Na pewno nie będzie łatwo, bo potrzebuję dużej szczelności. Pierwsze, co muszę zrobić, to oczywiście test. Wydrukowałem taki pojemnik z cienkimi ścianami. Napełnię go wodą i za dwadzieścia cztery godziny sprawdzimy, czy coś przeciekło. Następnego dnia sprawdzam stan wody. Wydaje się, że nic nie wyciekło, tak więc test jest zaliczony. Do budowy użyję takiego mechanizmu. Nie wiem szczerze, skąd pochodzi, zapewne z innego pistoletu na wodę. Ciężko nim operować bez żadnej obudowy, ale jak widać działa i pompuje wodę. Dociąłem mu krótką rurkę P C V. Dzięki temu w pistolecie zmieści się więcej wody. Skoro mechanizm działa, chciałem przejść do wydruku obudowy na pistolet. Pierwsza próba zakończyła się całkowitą porażką. Spójrzcie tylko na to spaghetti. Raczej to się do niczego nie nada. Dużo filamentu się zmarnowało. Przynajmniej mogę sprawdzić, że mechanizm pasuje idealnie do środka mojego modelu. Druga próba wyszła o wiele lepiej, mimo że filament nieco się wypaczył przy druku. Przez to, że mechanizm wykorzystuje sprężynę, element biały i czerwony nie chcą łatwo się połączyć. Tak wygląda wydrukowany przeze mnie uchwyt, który przytrzyma mechanizm w całości. Łatwo wpasowuje się na swoje miejsce w obudowie. Podłączyłem ostatnią rurkę mechanizmu i mogę wstępnie przetestować wodoszczelność. Po nalaniu wody widać, że przecieka w dwóch miejscach. Później spróbuję to poprawić klejem i lutownicą. Na tym etapie zdałem sobie z czegoś sprawę. Gdybym wyszedł z tym pistoletem na ulicę, ktoś mógłby go uznać za prawdziwy. W końcu mój model jest bardzo realistyczny, prawda? No dobra, może nie aż tak, ale ktoś z wadą wzroku mógłby się pomylić. Na wszelki wypadek lepiej pomalować model na jakiś jaskrawy kolor. Przy okazji umieszczę sobie na nim logo.
W ten sposób wygląda dużo bezpieczniej. A dzięki logo wiadomo od razu, kto jest twórcą. Chciałem wymienić filament i drukować dalej, ale nastąpiła awaria. Filament zaciął się w ekstruderze. Przy takiej okazji pokażę szybko, jak to naprawić. Zdejmij obudowę z wentylatorem oraz osłonę dyszy. Odkręć dyszę, odblokuj zator i po chwili drukarka znów działa. W międzyczasie już ostatni raz złożę mechanizm i obudowę w całość, nie zapominając, żeby na koniec doczepić spust. Przy mocnym naciskaniu spustu można go przypadkiem wepchnąć do środka, więc przykleiłem jeszcze taki element, żeby temu zapobiec. Właśnie wydrukowała się górna część pistoletu, ale chyba źle ją zaprojektowałem i nie pasuje zbyt dobrze. Podobnie z wersją numer dwa. Mimo że wygląda całkiem fajnie, to zrobię to jeszcze inaczej. Taka prosta przykrywka dobrze spełni swoje zadanie, a korek na górze pozwala na dolanie wody. Tak prezentuje się skończony pistolet na wodę w akcji. Zasięg zależy tak naprawdę od tego, jak mocno wciskacie spust. W moim przypadku strzela na jakieś siedem metrów. Moim zdaniem działa lepiej niż dobrze. To już wszystko w tym odcinku. Dzięki za uwagę.